No.
Oh yeah.
Tutaj, tutaj musi być stabilniej. Ja bym wolał, żeby na czacie pisało pięćdziesiąt osób jak kiedyś i żeby te pięćdziesiąt osób pisało mądre rzeczy, a nie głupoty. Są momenty, w których się można pośmiać, są momenty, w których można, e, można troszeczkę pocisnąć mm, większe aspekty żartobliwości, ale czasami, czasami już od tej głupoty to przez ten ulewny czat się robi taka tutaj niemiła atmosfera. I mi się kurwa źle to czyta i wam się to źle, yy, źle pewnie, yy, źle na to zerka i źle się udziela, udziela, więc tak samo to później się udziela taka sytuacja, że ktoś napisze coś głupiego, kolejna osoba coś y, zauważy od tej głupiej osoby, yy, ta, ta głupia osoba coś napisze do innej, ja to przeczytam, kolejna głupia osoba weźmie w tym udział i się zrobi z tego głupota, tak? Nie zrobię przestera, ale dam ci bana, masz. O kurwa, właśnie o tym mówię.
Oh yeah.
Rozumiecie, to wolałbym, żeby było fajna atmosfera. Dziękuję.